Siemanko, z tej strony Kamyk, przed nami już kolejny odcinek Draft to Glory. Tydzień temu robiłem, znaczy no może nie tydzień temu, po prostu w ostatnim odcinku robiłem bardzo fajny challenge z powershotami. Sprawdźcie, jeżeli nie widzieliście jeszcze tego odcinka, bo naprawdę działo się dużo, piękne bramki, no i sporo było ciekawych rzeczy, a dzisiaj mogę sobie wybrać drafcik. Są to różne, ligę, nie ligę. Myślę, że będzie sporo tego, liczę na naprawdę solidny draft, bo ostatnio jak mogłem wybrać drafty, to były one średnie. W połowie też oczywiście pokażę Wam kupon mój na te ostatnie rzeczy, które się dzieją jeszcze w świecie futbolu przed przerwą, więc sprawdzajcie to. No i tyle. I jedziemy z tematem. Miłego oglądania. No to online drafcik. Online drafcik, mamy pieniądze, wszystko się trzyma. No i co by tu zagrać? 4-3-1-2 brzmi jak formacja, którą pewnie bym zagrał 3-4-3 też, ale 4-3-1-2 zagrajmy. No i zobaczmy, czy będzie coś dawało. Kylian Mbappe, ale nie w takiej wersji. Jeżeli mam Kyliana Mbappe w takiej wersji zabrać, to ja sobie wolę taką rezerwę albo Ljungberg na CM. O, to Ljungberg na CM niech będzie, bo szkoda mi też zabierać tamtej pozycji. A tutaj, proszę, mamy Dalglisha. To ciekawa wersja, 94. Weźmy takiego. Może jakiś Mbappe Tots do tego? Otóż nie, mamy Papę, mamy Owena, ale mamy tego Izaka i tego Izaka weźmiemy. Dobra. SPO, a tutaj Lucas Vazquez, no wrzutkę niech będzie, ale znowu, jak mam opcję wybrać sobie fajny draft, to zazwyczaj nic nie daje, chociaż teraz ten Vieira w Prime wydaje się solidnym wyborem. Uuu, Renato Sanchez, ale bestia, zobaczcie na te statystyki. No, wow, long shoty i power shoty, ale będę mi ładował. Teraz przydałoby się teraz po prostu dać kogoś, kto dałby mu zgranie. Nuno Mendes dałby mu perfekcyjne zgranie, ale jest też Cancelo, który wygląda ciut lepiej, ale nie, dobra, wezmę tego Nuno, żeby Renato miał pełne zgranie. Przydałby się jeszcze jakiś środkowy obrońca dobry z ligę. Prawa obrona, a co my tu mamy? Philipp Lahm, ale jest Kyle Walker, nie mogę nie wziąć Walkera. Dobra, środek obrony, a drugi środek obrony, no środek obrony nie wygląda zbyt dobrze, to Dibo weźmy. No i na bramce mamy, a weźmy tego Schmeichela. Dobra, tutaj ten pik i tu, Toty Messi, tak jest. Za wrzutkę, myślę, jak znalazł, a tutaj, oj, la, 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 jest ten Sanchez, w ogóle ten Sanchez ma fenomenalne statystyki, ale jest też Dinho. Ale nie, ja wezmę tego Sancheza, ja wezmę tego Sancheza, ja wiem, że powinienem wybrać Dinho, ale wezmę tego Sancheza. Co my tu mamy? Koke jest. <laughs> Koke zawsze był taki se, szczerze. Taki, nijaki po prostu. Dirk Kuyt niech będzie. Nawet on może być lepszy zamiast Wrzutkeza.
Potrzebujemy jeszcze dobrego środkowego pomocnika, potężnego środkowego pomocnika, jakim jest Goretzka. Dobra, ale teraz upgrade na środku obrony. Uuu, la, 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 wybory świetne, ale Ruben Dias, pewnie, że tak, bierzemy go do tego zgrania z Kylem Walkerem. No i drugi środek obrony, czy będzie też coś dobrego? Mamy Emersona Royala. Ten skład już wygląda przepotężnie, no zwłaszcza zobaczcie ten środek pomocy, to jest coś pięknego, ale przydałby się tak, ktoś z Bundesligi, z Bayernu, o Jezu, jeszcze Vini, ale mamy Marquinhosa na środek obrony, nie mogę wziąć tego Viniego, muszę wziąć Marquinhosa, mimo że tutaj zgranie spadnie trochę, to mimo wszystko, a ciekawe czemu spada? Francja? Coś gdzieś francuskie zgranie jakieś? No dobra, mamy trzech z PSG, więc nieistotne. Bergkamp, proszę bardzo. Ten draft wygląda już solidnie, 90 oceny. No i jedziemy jeszcze dwa piki. Okej. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Uf, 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 uf. Mam nadzieję, że w przyszłej FIFA to nie będzie logo BVB, tylko będzie logo Realu Madryt już. No ale zobaczmy jeszcze. Już mamy 91 overalla, jeszcze dwa wybory. Nkunku. Ja pierniczę, co to jest za draft w ogóle? Szkoda, że tam zgrania nie ma pełnego, ale chyba w ogóle oleję to zgranie. Jeszcze są. Zobaczcie, jaki overall ma w ogóle ten draft. Ten draft ma 92 jakby z ratingu. Overall może nie, ale coś pięknego. Dobra, dajmy Goretzce zgranie, ale piękny draft, piękny draft. Czuję, że odpadnę w pierwszej rundzie. Teraz tak, niby moglibyśmy mieć tego Kajta tutaj, ale wiecie co, mamy tyle zmienników, że my damy sobie Messiego bez zgrania tutaj. I tak będzie super. Dajmy tylko Custom Tactics, nie Constant Pressure, chociaż też by dali radę, ale Direct Passing i to mi wystarczy, naprawdę. O Jezus, ale piękny draft się trafił. Teraz tylko wystarczy wygrać ten draft, ale zmiany mamy potężne. Nkunku, Sanchez, Son, Bergkamp do środka. No nie mamy zmian na środku obrony, ale komu to potrzebne? Grajmy. No to tak zwana jazda jazdunia. Jedziemy z tematem. Pierwsza runda przed nami. Super straight. Super straight. Majna. O, już widzę. Już widzę jak łatwo. Już widzę jak łatwo. Zaczynamy. Pięknie Mendes się podłączył, ale nie tu podanie. Chociaż Goretzka sobie odbiera jak chce. Dalglish poda. Oj, chciałem wysunąć na pustą, ale nie dało rady.
Renato, do Dalglisza. Gorecka! Mamy to 1-0 i prawdopodobnie GG, bye bye. Tak jest, pierwsza runda za nami, jedziemy z drugą. <laughs> Pięknie się zaczęło. Druga runda zatem, druga runda zatem. I zobaczmy, De Gea, Kundy, Busquets, o! Dobra, już więcej nie potrzebuję zobaczyć. Dalglish, 1-0, druga minuta, zaczynamy perfekcyjnie. Nie mów, że rage quit. Nie, chyba zmiany. Isak. Dziękujemy, 2-0, GG. <laughs> Ależ pięknie. Isak. 3-0, ale gramy dalej. Messi. 4-0, 25 minuta, ale przeciwnik się nie poddaje. Messi, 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 merci beaucoup, 5-0. No, ale przeciwnik mocna bania i zaciśnięte pięści, twardo. Oho! <laughs> 6-0, 44, trzecia minuta. Koniec tej pierwszej połowy. No cóż, myślałem, że może wyjść przeciwnik dosyć szybko, ale jak widzicie, takie statystyki nie przekonują go do tego. Chcę pograć, proszę bardzo, jedziemy dalej. Isak. Isak. Pyk. 7. 8-0. 9-0. 10-0. 11-0. Przeciwnik przy 11-0 chyba odłożył pada już wreszcie, jak widzicie. Albo rzucił nim o ścianę, czego nie polecam. A więc co, no poczekamy już te 20 minut meczowych. A, jednak ściana i pad. Dopiero 11-0 podcięło mu skrzydła. Jedziemy z półfinałem. No to półfinał. Też ma Renato, ma Van Dijk'a, Mbappe, tot, ulala. Powiem wam, że jego team wydaje się groźniejszy, więc zobaczymy. O! Jak to wpadło? Nie wiem. Co zrobił bramkarz? Nie wiem. Czy wygrywamy 1-0? Tak. I to mi się podoba. 2-0. Klep, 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 klep i 2-0. I to mi się podoba.
A wynik już się zmienił, bo jest 3-0. Ja nie wiem, ja już nie wiem, co ja mam komentować. W tym się gra fenomenalnie. Messi. Dalglish 4-0. Do widzenia, do zobaczenia chyba. Tak, do zobaczenia. Ciekawe, czy w finale, czy nie. Tak czy inaczej, idziemy do finału. Szybko to idzie, przyjemnie, nie straciliśmy nawet bramki. 1-0, 11-0, 4-0 i finał. No i tak jak wspominałem na początku odcinka, czas na kupon. Ja wiem, że rozgrywek jest już coraz mniej, jeżeli chodzi o piłkę nożną, ale na przykład jest FA Cup i tutaj wchodzi super bonus 400 PLN za wygrany zakład na gola Manchesteru City lub United w regulaminowym czasie gry. No i tutaj 400 zł, czyli więcej niż ostatnio. Jak to zrobić? Macie piłka nożna, Anglia, wchodzicie w FA Cup, no i tutaj czy Manchester liczba goli, powyżej pół na przykład, Manchester City powyżej pół. Jeżeli to wejdzie Wam za minimum 2 zł, wtedy dostajecie ten bonus. Przypominam, tyczy się to pierwszego postawionego kuponu. Ja już mam konto dłużej, więc nie mogę tego zrobić, więc ja postawię inny kupon, a Wy pamiętajcie o tych wszystkich bonusach. Oczywiście musicie być pełnoletni, linki na dole. Słuchajcie, FA Cup, City kontra United. Ja postawię na United. Tutaj mamy nawet Super Bets, powyżej 1,5 gola w meczu, powyżej 6,5 rzutów rożnych w meczu. Nie, za 1,45 to szczerze powiem, że nie. Powyżej 3,5 gola, powyżej 3,5 kartek. Ale tutaj mamy dosyć ciekawe. 2,5 bramki, czyli co najmniej 3 bramki, 8,5 rzutów rożnych i 2,5 kartek w meczu. Myślę, że jak najbardziej tak, za 2,75. I wiecie co ostatnio? Dorzucę tenisa, dorzucę tenisa. Ja wiem, że kiedy to oglądacie, może być już po meczu Juan Pablo Varela z Hubertem Hurkaczem, ale postawię 1,40 na Hurkacza. No i do tego e-sport piłka nożna. Newcastle, Manchester United. Postawmy na Manchester United i takie coś za 25 PLN. Czyli piłka nożna, wirtualna piłka nożna i do tego tenis. To jest mój kupon. No to finał. Swoją drogą, poprzedni wygrany mecz to był chyba 100. wygrany mecz w drafcie na tym koncie, więc 100 meczów już wygraliśmy w tej serii. No a zobaczymy, jak nam teraz pójdzie w finale. Zaczynamy. Start jest zły, bo nie straciliśmy bramki przez 3 mecze, a tutaj w pierwszej minucie już, i to my zaczynaliśmy, tracimy bramkę, niedobrze. Ale już remisik, szybko poszło Messi i mamy po 1 w piątej minucie. Uuu, blisko, blisko 2-1. Szkoda, że na zielonym tego nie zrobiłem. Ale zobaczmy. Jeszcze mam pomysł taki do strzelenia bramki.
O! Uuu, la la, 2-1, nie wiem, co zrobił bramkarz znowu, ale na zielonym to był strzał, dziwny to był strzał na zielonym, tak czy inaczej. Szybka porażka zamieniła się w na razie prowadzenie. No i to jest to, 2-1. Uuu, słupek na zielonym, szkoda, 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 mogło być 3-1, blisko, blisko. No ale zobaczmy, jeszcze szansa na coś, Marquinhos. Marquinhos, no nie, on tutaj nie mógł nic zwojować. Messi strzela, ale spalony. No ciśniemy na tą bramkę, pucujemy się, żeby strzelić gola i mieć dwie bramki przewagi, ale na razie nic z tego nie wychodzi. Niebezpiecznie, ale Schmeichel wybronił. Byłem pewny, że to będzie jego drugi strzał na bramkę i 2-2. Na szczęście tak nie było. Teraz wybić to i jest okej. Oj nie, no. Każdy z moich obrońców był... Aha, bo to jest Rashford 9-5, ale chora karta. Każdy z moich obrońców wystarczyło, żeby dołożył nogę. Tam było trzech ich, no ale nikt tego nie zrobił. No i tak jak mówiłem, niewykorzystane sytuacje, słupki, nie słupki, sprawiają, że mamy 2-2. No, spodziewałem się tego, że tak to będzie. Mam nadzieję, że nie stracimy za chwilę kolejnej bramki, bo byłoby niemiło. Aha, ale stracimy bramkę, więc jest niemiło. I koniec końców przegrywamy pierwszą połowę 3-2. No niestety, tutaj po łapkach przeszło, tu coś i z wyniku dobrego dzieje się coś takiego. Szkoda, sami widzieliście te słupki, te akcje, gdzieś tam brakowało bardzo, bardzo niewiele w tych sytuacjach. Czy ze spalonego, minimalnego, jakaś strata bramki. No i jak widzicie, on ma 2-4 expected goals, więc idzie mu lepiej, to on mnie ciśnie w takim razie, okej? No wreszcie, Messi, 3-3, przyszło to wyrównanie w końcu do mnie. Ale co się musiałem napłakać, nastarać, to moje. Nie, nie, wszystko dobrze, gdyby nie na czerwonym. On jeszcze się przesuwał bramkarzem. Aj, aj, aj. Teraz Messi, Messi, podanie, ale nie, nie siadło. Dobra, spróbujmy. Do odważnych świat należy. Uuu, to było niezłe.
No nie, ten Rashford! Całą drugą połowę to ja robiłem wszystko, żeby zdobyć kolejną i kolejną i kolejną bramkę. No i jeden rzut rożny, pójście z kontry. <laughs> Niestety, no niestety przegrywamy. No można się było tego spodziewać. Dobra, zmiana taka, nawet niech będzie, że Son pójdzie gdzieś tutaj. I jeszcze zmienimy Goreckę, ale ciężko to będzie wygrać, powiem wam szczerze, bo no próbujemy cały czas i jedna taka kontra nas zabija. Czuję, że byłem lepszy w tym meczu, ale niestety no, kontry mnie zabiły. Ten Rashford w sumie też. Messi, Messi, Messi. Ej, to jest karny, czy to jest... Nie mów, że nie da czekajcie, co to będzie? Najpierw pokaż mi tak. Co to było? To było czerwo, czy to był... Nie, no to musiało być w polu karnym. Tak jest. Dobra, mamy, jest brama, dobra. Nie, ale czy on dostał czerwo? Zaraz mecz fakty zobaczmy. Yellow card. No tak, nie ma podwójnego karania, mimo że ci tam był tą ostatnim obrońcą. Wiecie co? Zostawię przez 7 minut constant pressure. Albo to wygramy, albo nie. Nie. Jeszcze Nkunku. Jeszcze strzał! Nie ma bramki, nie ma bramki, źle to zrobiłem. A jest najgorsze, że mamy constant pressure. Znaczy nie najgorsze, bo teraz odbieramy. Mamy ostatnią szansę w tej pierwszej połowie. No i zobaczmy, co my tutaj wymyślimy. Wymyślmy tak, żeby nie stracić piłki. No właśnie o tym mówię, nie? Dobra, na dole będzie podanie. Ale to zepsuł, ale to zepsuł i będzie dogrywka. Gramy dogrywkę w takim razie. To Sanchez. Sanchez. Jakie przyjęcie słabe. Sanchez. I jeszcze Sanchez. Cały czas on teraz. Może coś tu wykminimy pod bramką przeciwnika? Może? Może Messi, ale nie, broni Van der Sar. No zasłonięty Van der Sar to wybronił, szkoda. Ale Alexis. Teraz strzel to! Jest bramka! Wpadł z piłką do bramki. Ruben Dias strzelcą bramki. No i teraz tylko to utrzymać i będzie zwycięski finał. Nkunku, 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 co zrobimy? Ale Akanji przytrzymał, Jesus. No nie mów, no nie mów, ten Rashford jest chory! Ten Rashford jest chory, 5-5, co za mecz. Aha. O Jezus, naprawdę popełniłem taki błąd. Taki błąd, ale on też... <laughs> Co się stało z tym Ben Yedderem tam? O matko, dobra, gramy drugą połowę dogrywki. Let's go. Messi, ja cię pierdoczę! Jak Messi? Nie, to czy to Alexis był? Fuck! Come on! No come on! Strafmy to, no! Aha. To jest właśnie akcja, w której możemy zatestować klasyka! Był lepszy, niestety. Wszystkie moje strzały Messi, Nkunku, Sruntu, Tutuntu właśnie sprawiły, że przegrałem ten mecz. 6-5. Możemy sobie zajrzeć w statystyki. Możemy zrobić wszystko, co i tak niewiele nam zmieni w wyniku tego meczu, ponieważ jak zobaczycie, moje 15 strzałów i 5-2 expected bramki miało się nijak do 9 strzałów i 3-0 expected bramki. My wykonaliśmy 234 podania, ale to nic przy 155 podaniach przeciwnika. No niestety, bywa i tak. Mam nadzieję, że chociaż w nagrodach mi odda, więc zobaczmy, co w tych nagrodach, bo no nie miło się zrobiło w tym finale. Jakby do półfinału było miło, a później już było niemiło. No jakaś tam paczka, paczka i paczka. Paczka paczce nierówna, no ale zobaczmy. Najpierw Jumbo Gold Pack. No tutaj nie spodziewam się zupełnie niczego i tak jak, chociaż 83 plus nawet karta jakaś. Zaraz zobaczymy jakiś duplikat. Zapata. No dobra, tu nie oddało, ale jakby dało takiego Messiego Totsa, to by nie było źle. Gold Player Pack. Tutaj jeden rare karta. I na razie powiem wam tak, podczas eventu Team of the Season, Team of the Season wyleciała nam karta 0 razy. No to też jest fenomen, żeby tyle draftów robić, tyle paczek otwierać, a jakby ten Tots nawet z jakiejś, wiecie, o, jest walkout. No zobaczmy, Francja, Karim Benzema, 91, więc w końcu mamy upgrade, w końcu mamy upgrade, okej, no dobra, dobra, nie będę narzekał, w końcu wyleciała karta, która sprawia, że nasza seria, no nie powiem, że z kopyta, ale ruszyła do przodu, bo jesteśmy bliżej celu, czyli 90 oceny składu. Mamy paczkę za 10 monet, jak ona jest zawsze otwieram, zobaczmy, no ale nie dała nam nic, co sprawiłoby, że byłoby tutaj ciut lepiej, nie ma zupełnie nic, czym można byłoby się jarać. No i w tym momencie powiem wam tak, idziemy zobaczyć, jak tam ten nasz skład wygląda, bo dawno tu nie zaglądaliśmy, ale ten skład wygląda tak, że mamy 88 oceny, ale kiedy dodamy tutaj tego naszego Karima Benzemę, a no nie wiem, powiedzmy za Fodena, tak, no to na razie dalej jest to ta sama ocena.
Czy nie mamy innego lepszego środkowego obrońcy? W międzyczasie nie dostaliśmy Alissona. Proszę bardzo, przecież mamy Alissona. Mamy tutaj Verrattiego, Rubena Diasza. Czemu ja ich nie dałem? Przecież kurczę, no Ruben Dias tutaj sprawia, że ten skład dalej jest 89 oceny. Możemy Alissona dać, też zwiększa rating składu i no wygląda to coraz lepiej. Moglibyśmy dać tutaj jeszcze jakiegoś prawego skrzydłowego i zaraz będzie 89 ratingu. Tutaj nie ma co się tak naprawdę śmiać, bo tutaj mamy Rebicia jeszcze. Rebic niech sobie idzie tu. I co? Dalej jest ocena 88. Okej, ale i tak to wygląda spoko. To było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w kolejnym. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!